Yep.
Ten koń to ledwo dycha chyba.
Don't film me now.
Oj, chyba trochę odjebałem. Dobra, to był zły pomysł. Wpadłaś na pomysł ratowania zbiega. <laughs> Myślę, że tych dwóch tylko będę musiał zabić, a tutaj to tak trochę dużo ich było. Kapibara.
Ej, trochę jest tych.
Nie takie trochę, bo tych zdjęć to mamy od groma. W ogóle co tam u was słychać? Tak wszyscy siedzimy, nikt nie... Mało co piszecie. My na przykład z Werą wczoraj byliśmy w zoo. I było fajne, we Wrocławiu. Całkiem spore, tylko lwa nie było i pantery, więc Wera się troszkę zawiodła.
Mam to z kamerą.
Liczyła, że kuzynka spotka. Wyłączasz tam ten wentylator? Bo tam chodzi na darmo. Kamerka zasłonią, żeby się nie było widać. I ogólnie, jeśli ktoś by chciał, to można zostawić obserwację na kanale. Mi będzie miło, może się rozwinę w końcu. Tu coś może być przy takim wozie? Nie bardzo.
Mam 60 filmików.
Serio?
<laughs>
O. Otwieramy skrzynkę.
Dobra, to ten tytań zostawimy. O, dziękuję gruby będę za obserwację. I znowu dźwięki nie działają. PC, wiesz? PC, gierka kupiona przez Steama, czyli tak musisz mieć Rockstara. Tego akurat nie lubię. Kupujesz na jednej platformie, a musisz grać i tak de facto na drugiej. I ogrywam w sumie pierwszy raz fabułkę. Przy okazji zapraszam na Twitcha, Scierwojad w czapce. A, kamerka. No jo, zapomniałem. Czekaj, a właśnie, na B jest torba.
Sobie na Discordzie zadzwonię. <laughs> Standisza.
No mam nadzieję, że będzie to najlepsza gra pod słońcem. No ja też wolę pecety. A nie, że potem włączasz gierkę na konsoli i stałe 30 klatek. Przy dobrych wiatrach. <laughs> Tu nie wiem ile mam, bo mi zasłania FPS-y. Na pewno 60.
You can't turn me in. This ain't just.
Laptopy, no trochę się grzeją. No i te podzespoły są gorsze mimo wszystko. O, no mam nadzieję, nie? Na razie się męczę ze sterowaniem, bo ja gram raz na 3 tygodnie.
Jeszcze piąty raz?
Dobra?
Piąty raz?
No, piąty raz. Ale zobaczymy. Raczej powinno być dobrze, no to podobno całkiem niezła gierka, nie? Koniu potataje i szybciej. Nie bój się. Ty, tu się strzelają.
Should have paid up, stubborn old fool. Hey, get out of here. This doesn't concern you.
Ja wam Ej, no co mi do konia strzelasz? A, na kół.
Shit, I'm done with this son. Take him out, boys.
Dobra, ładuj. No niby spoko, ale to podnoszenie mi irytuje i to fest.
Full of holes, jackass. You should have stayed the hell out of this.
<laughs> Tu gdzieś jest ten typo. No nie! To ile? Dobra, Jezu. Klawiaturka. Pada mam od niedawna, więc jeszcze nie próbowałem.
I sure hope you got a good reason to be carrying that around.
Been turning the screw on me from day one, saying I gotta pay them protection money.
O, a jaka konsolka?
Hey!
Nie no, chciałem O, PS4.
What happened to you two? Cowering like dogs.
O, podniosłem. Fajnie.
Well done, Pa. This is the worst idea I've ever had.
Jeszcze jakiś trup, coś? Jo. Ja myślałem, żeby sobie konsolę kupić, ale znowu grę na nią dokupywać. To mi się średnio widzi. O, tego jeszcze ograbimy. No. Jeszcze też pytanie, ile
Well, I'm sure you got things to do.
będą wspierać te PS4. Bo trochę lat też już ma, nie?
Mind yourself, partner.
A liczę, że mi pomożesz. Znaczy, nie wiem, dasz coś.
They tried to kill us.
No. Więc zapłać.
What the hell's your problem? Just cut it out, will you?
Dobra, spierdalaj. Niewdzięczniku ty. Raptem mi konia postrzelili.
Yeah.
Trzeba dać coś kuniowi. Jest papu dla konia. Mhm. A czemu nie kupiłeś? Dobra, to zaraz mu coś damy.
Yeah.
Uważaj z tym oknem. Ja myślałem, ale konsolka przyszło dwójkę, a sobie kupiłem PC-ta za 6. <laughs> W tamtym roku. Mi jeszcze na odpadów palce drętwieją, nie?
Yep.
Więc tego jeszcze nie lubię. A ja w tej grze też muszę spać? Chwila, są tu gdzieś moje statystyki jakieś szczegółowe? Bo już... Czekaj, w dzienniku. No. No wszystko ma swoje plusy, minusy, nie? Pomoc. Ogólne.
They set me up! I'm an innocent man!
Hey, enough out of you!
Stay back from the wagon, sir.
Jakieś RPG głównie.
Transporting a fugitive.
Mhm.
Hey, you! Please! You gotta give me help!
Ja se lubię z mieczem pobiegać ogólnie.
Let me out!
Dobra, i damy na konia coś. Czekaj.
I got a wife and kids!
Mhm.
Shut up and keep still!
I never robbed a thing in all my life! Come on!
Oh, you're giving me a headache!
No to też fakt. No i de facto teraz te wszystkie ekskluzywy wychodzą. Ej, to ja włączyłem. Na PC-ty, więc nawet jak gierka jest typowo na konsolę, to no i tak potem wychodzi na PC-ta. To nawet nie ma aż takiego sensu kupowania tej konsoli. O, dobra. W ogóle te statystyki na TikToku oszukują. No wsiadaj.
All right, boy. Giddy up.
Bo mi pokazuje, że w sumie sam siedzę, a ty mi wypisujesz wiadomości. <laughs> Więc też fajne. No, też fajne.
You, whatever do you want?
<laughs> A, ten już wodę.
Mr. Thomas Downs, you owe me money.
Już biorę donat.
Oh, no, I'm,
<laughs> Dziękuję. Co on tu mówił, Vera?
that,
We ain't a charity, Mr. Downs.
Jebnie mi z grabi?
Really? Threaten me, would you?
oh, please, I have a family, sir, please.
Nie no, dam radę.
I don't care about your family. Why'd it have to come to this, huh?
Believe me, sir, I didn't want this either.
You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts.
Co tam u ciebie donat w ogóle?
I'm not running.
Kurwa.
I'm doing my best for you.
<laughs>
You are a slippery little bastard. But I got you now.
Please, please, show some compassion. Please.
Strauss told me you needed a beating. You saying he was right?
What will that solve?
Czemu koniec postaci? Ja miły ogólnie jestem.
Pay the money.
A jak się pożycza, to trzeba oddać.
If I'm here, there's a reason I'm here. You borrowed money from my business partner, Herr Strauss, so you owe him money.
No, Lego są całkiem spoko. Kiedyś ogrywałem chyba Władcę Pierścieni.
He wants it back. What's not to understand?
No to śmiesznie się grało.
Where's our money?
I don't have it.
Sell your place.
No co nie podchodź?
We already owe more than it's worth.
No questa dostałem.
Then sell your wife or your family or something.
Ale nie bądź taki niemiły, Artur.
We ain't your idea of charity. Is that clear?
To chyba to. A nie ma tego dzwonka.
Thomas!
What are you looking at?
Nie, na dole.
Thomas!
I said what you looking at, woman.
My husband isn't well. If we could just have more.
Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money.
Serio? No nie, no, no nie, no. I mamy chorego Artura.
O,
A wczytanie coś daje, czy to już wtedy i tak będę zarażony? Znaczy ja wiedziałem, że on jest chory, ale nie wiedziałem, że w tym momencie.
Yeah.
Myślałem, że po prostu jakoś tam, wiecie, bardziej samoistnie. No spoko. Ajajaj, to się odjebało. I nie wiem, kurde, bo nie chciałbym, żeby on mi kaszlał.
Come on!
Just calm down. Yeah.
No nie, no <laughs> Vera, mamy chorego typa. Tak? Co to jest?
dasz mu ziółka.
Nie, zjedz sobie. Daje mi to coś?